Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym filmie. Będziemy się zajmować dzisiaj lampką hamulców środkową, którą mamy w klapie, która nam nie domaga. Ze wszystkich diod palą się tylko dwie, poza tym mrugają, więc zobaczymy, co by tu trzeba było zrobić. Ja oczywiście kupiłem lampkę nową. Ja wymieniam na nową, dlatego że ta jest pęknięta, więc tutaj za bardzo nie podziałamy, ale w waszym przypadku jakby była na przykład w dobrym stanie, a po prostu nie działała, dzisiaj spróbujemy ją naprawić. Więc zapraszam Was do oglądania, nowych widzów zapraszam do subskrypcji, dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o mojej profesjonalnej wymianie i kciuk w górę i lecimy z tematem. Zabieramy się za robotę. Lampka jest mocowana na wcisk, więc trzeba ją stamtąd wyjąć. Jak sami widzicie, w naszym przypadku mamy ciut skorodowane. Powolutku. Najlepiej nie śrubokrętem, żeby nie rysować. No, na przykład takim plastikowym czymś. O. I tutaj powinno być 5 takich zapięć. Trzeba je spróbować znaleźć, ale coś ja nie widzę żadnego. Dobra, teraz jeszcze nam został dół. O. To jest u nas pęknięte. Pięknie. Piękna sprawa. O. Idzie jak z płatka, kurek burza. Idziemy. Dobra. Aha, i co nam otwiera się naszym oczom, bo dość ciekawa historia. Tak to wygląda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć mocowań, tak, tak samo jak na nowej. A tutaj widzę tylko dwa. Jeden.
Musimy to wyłowić, bo później nam będzie po całej klapie latać i brzęczeć. Dobra, jak sami widzicie, dobrze zrobiłem, że zakupiłem nową, bo tutaj mamy ewidentne ślady, że ktoś już tą lampką się tu zajmował. Dobra, i wypinamy nasz styk, styk. O. Co my mamy? No, do przywidzenia. Nie widać. Zaraz wam pokażę. Dobra, jak sami widzicie, tutaj mamy jeden zielony pin. Co mogło być właśnie przyczyną tego migocenia. Także tutaj musimy to wyczyścić ładnie, żeby nasza nowa lampka działała. Możemy spróbować tutaj trochę se poczyścić i może czymś posmarować, jakimś antykorozją, bo z tego co widzę, blacha jeszcze jest w porządku i te purchle są takie powierzchowne, chociaż chyba i nie. Tak to wygląda. Tu czyścimy wtyczkę i przechodzimy do stołu. Zobaczymy, co tu zadziało się. Tutaj mamy trochę ciekawostek. Spróbujemy to rozebrać. Zobaczymy, czy w ogóle taka rzecz da się naprawić. Dobra, moi drodzy, co my tu mamy? Mamy naszą lampkę, mamy nasze zasilanie. I tak, ile nam się tu pali? Jest, o. Raz, dwa, ze cztery diody nam się palą. Dobra. Spróbujemy dobrać się do diod i zobaczymy, jak to tam wygląda. Wyłaź.
O. Zasilanie na razie ek. Dobra, mi się wydaje, że to właśnie te tutaj w tych miejscach jest to przymocowane, ale może okazać się, że jest wklejone. Jeśli okaże się, że jest wklejone, to tak naprawdę jesteśmy udupieni, bo tak naprawdę nie wiem, czy da się to ładnie rozkleić i cokolwiek z tym zrobić fantem. Spróbujemy. Tak, tutaj jest pęknięte już. Chyba ktoś już tu próbował to robić i nie za bardzo to by się... Tak. Ten plastik to jest taki stary, że wszystko nam się raczej tu ukruszy. Nie wiem, chyba będzie to krótka próba naprawy, ale spróbujemy. Ja mam nową, więc mogę zaryzykować.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared.
No i jak sami widzicie, ona tutaj jest przyklejona była do tego. Coś mi się wydaje, że ono ma tu te takie zaczepy, zatrzaski i na tym ona kiedyś się trzymała, ale chyba ktoś już to naprawiał raz i po prostu później to wkleił. Tu. No dobra. Dalej, jak do tego się dobierzecie, to trzeba wyjąć to. Ono się trzyma na tych zaczaskach. Zobaczymy, czy damy radę.
To mamy. No i jest nasza listewka LED. Ją też można wyjąć. I trzeba chyba wyjąć, żeby cokolwiek tu zrobić. I tutaj są takie zatrzaski. I to musimy odhaczyć i do góry.
I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine. I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's
No i na koniec po prostu tu wyciągamy. Op. No. To mamy nasze kontakty, które ważne, żeby były czyste, bo ona wchodzi między dwoma takimi bolcami i jest po prostu mocowana na styk. No i generalnie mamy naszą listewkę. No i tutaj można byłoby się pokusić o wymianę naszych elementów, które są zjarane. No, jednakże trzeba mieć dostęp do tych diod LEDowych. Nie są takie same zwykłe jak na przykład, no chyba że zamówicie na Allegro gdzieś żaróweczki z takimi diodami i po prostu z żarówki zwykłej to przekleić, przelutować. To jest proste. Tutaj odgrzewamy, przykładamy, lutujemy. Także tak to wygląda. Ja obawiam się, że Że i tak bym tutaj nic nie zdziałał, bo to jest wklejone, nie powinno być. Ona powinna się trzymać na takich zatrzaskach, nóżkach. Ich było tutaj więcej, ale są złamane. No a reszta ładnie się rozbiera. Przy okazji można wyczyścić. Także jak sami widzicie, co do kwestii naprawy, trzeba tą decyzję podjąć samodzielnie. Pewnie dlatego też ten zamiennik nie jest taki tani, jakby się wydawało. Dobra, montujemy nową. Wtyczkę mamy wyczyszczoną. Bierzemy naszą lampkę nową i podpinamy. Dobra. Idziemy testować przed włożeniem. I co? Nie działa! Dobra, zobaczymy. Teraz musimy to jeszcze raz sprawdzić. Idziemy lampkę podpiąć na stole. Zobaczyć, czy to jest wina lampki, czy naszego dalej przewodu. Dobra, podpiąłem lampkę do tej instalacji, co używaliśmy przy naprawie starej. I teraz muszę sprawdzić, czy lampka w ogóle działa. Jest problem z lampką? Gdzie ten plus? Nie, lampka nam pięknie działa. Czyżby był problem z instalacją? Dobra, idziemy szukać, sprawdzać, czy mamy tam zasilanie. Hamulce mamy, światła hamulców nam się świecą. Idziemy zobaczyć, czy mamy zasilanie we wtyczce. W takim razie, a tu mam tutaj zrobioną żaróweczkę, będzie widać może. I dwie igły. Raz i dwa. I nie ma. <laughs> Idź. Jest, patrzcie. Jest zasilanie. Uuu, i co to ma znaczyć? Muszę się zastanowić. Chyba udało mi się rozkminić, w czym jest problem. A mianowicie w tym, że nasza nowa lampka jest wykonana w technologii LED. A to znaczy, że musi mieć odpowiednie zasilanie. I jak tu możemy zobaczyć, mamy plus prawej strony i masę z lewej strony. A oto wtyczka, którą używaliśmy do tego, żeby zasilić na stole. I tutaj mamy masę z prawej strony, a zasilanie z lewej. I w tym jest cały problem. Wypinamy pinę, zamieniamy miejscami i będziemy zaraz testować. Dobra, podpięte, idziemy testować.
Działa, działa, super. Możemy teraz włożyć lampkę z powrotem. Tako, tako. Dobra, wklikujemy. Dobra, tak to wygląda. Gąbeczkę mamy tutaj włożoną. No, a tak to się prezentuje w ostateczności. Tak właśnie wygląda wymiana lampki środkowej. Sami widzieliście w filmiku, co można zrobić i jak to wygląda. Dziękuję Wam, że obejrzeliście. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie. Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się, do następnego. Hej.